Siemaneczko, z tej strony Just Smile, witam was na pierwszym odcineczku z DATROPa. Pierwsza linka opisu, wchodzicie sobie 5% do doładowania, także polecam, zachęcam każdego. Za każdy doładowany hajsik macie później skrzyneczki darmowe, w zależności od tego, ile doładujecie. Macie jakieś tam poziomy. Za pierwszy poziom wystarczy 3 dolary doładować, za drugi 25 i tak dalej, i tak dalej. W skrzyneczkach są całkiem fajne skinki. Wiadomo, ta najtańsza na kałaszek, na której tak jest sporo procent, także polecam. Dobra, takie skrzyneczki sobie oczywiście potestuję na tych skrzyneczkach. Przejdziemy sobie różne skrzynki od tych tańszych do tych droższych. Zacznijmy takiego Damned Case'a, 70 centów. No fajne topowe skiny. Otworzymy sobie 4. 2,80 za takie otwarcie. I co tutaj dostajemy? 2,61 tutaj Famasik poleciał. Lecimy jeszcze raz takie 4. No tutaj już niestety troszeczkę gorzej. Tutaj niestety troszeczkę gorzej, no ale wiadomo, nie może cały czas nam lecieć nie wiadomo co. Dobra, jakaś skrzyneczka Fade Hunter za niecałe 10 dolków. Tutaj widzę, że same fade'y są, same fade'y. Dobra, otwieramy sobie, lecimy 4, 38 dolców. Suwenir 27, ok. 10 dolków w plecy, nie jest źle. Tutaj suwenir i 37, dobra, tutaj już praktycznie na zero wychodzimy. Jeszcze raz. Zobaczmy, czy może jakaś koska się przewinie. Tutaj 24. Ostatni raz spróbujemy. No niestety, tu chyba najgorszy strzał. Koski nie mamy, niestety. No ale nie ma co. Co my tu mamy? Dam 20-20. Jest hole, jest Princik, na którego mamy 9%. Ok. Dobra, spróbujemy sobie otworzyć taką skrzyneczkę. 80 dolców, taki opening. 94, ok. Jeszcze raz w takim razie. Tutaj 52, dobra, jeszcze raz. Zaraz sobie sprzedamy to, co mam w ekwipunku. Ale że mamy Negewa, mamy Mjolnira. Za 330 dolków ten Negev tyle kosztuje. 0,3% na to jest. Ok. To mi się podoba. W skinkach mamy 250, prawie 1000 z powrotem balansu, także tak jak zaczynaliśmy. Dobra, otwórzmy sobie Grinch case'y. Myślę, że dwa będzie w sam raz. AWP Graphite Daybreak Factory New. 70 dolców. Ok, strata ze 130. Ok, mamy Guta. Znowu strata, ale 3 dolki tylko. Jeszcze raz sobie otworzymy trzy takie. Ok, mamy Blaze'a, mamy Frontside VC. Ok, tu jest profit. Sprzedajemy sobie to i lećmy teraz, pójdźmy sobie tutaj jeszcze na ten przedział, gdzie jest właśnie o 10% drive. To jest skrzyneczka, która mnie bardzo ciekawi, bo mamy 90% na zwykłą MK i całą resztę na mega dobry profit, więc myślę, że za 46 dolków 4 takie możemy sobie otworzyć. Zobaczymy, co z tego nam poleci. Ok, pierwszy strzał, same deadpady. Lecimy dalej. No 10% tylko, jakby nie patrzeć na profit, więc nie ma co. Lecimy dalej. 46 dolków. No mam nadzieję, że w końcu coś poleci. Ok, mamy Chantico Fire i mamy Asimowa, więc tutaj 150. Eleganckie otwarcie.
Jeszcze raz, nie, dwie jeszcze takie, dwa razy sobie tak otworzymy i przejdziemy potem na te droższe, naprawdę droższe skrzynki, na których mam nadzieję, że uda nam się zrobić konkretny profit. Fire Serpencik, Battle Scar niestety, Chantico Fire, elegancko, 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 naprawdę fajnie, tutaj fajnie poleciało. Ok, i lecimy teraz sobie tak, skrzyneczki droższe, lecimy skrzyneczki droższe. 77, 77. Ok, lecimy jedną. Tutaj macie animację otwierania jednej skrzyneczki, zupełnie inaczej wygląda. No 5-7, niestety, za 17 dolków. Lecimy jeszcze raz. Pamiętajcie, że w pierwszej linii opisu macie reflinka, z którego sobie wchodzicie. No 5% przy doładowaniu, także myślę, że całkiem spoko. Skrzynki też fajne. Mają oczywiście natychmiastowe wypłaty, jeśli chodzi o skinki. Dobra, tutaj niestety niefortunna ta skrzyneczka. A jaka to jest najdroższa skrzynka? Green Fingers. Akurat mnie stać sobie na nią. 363 dolary. No skiny mega topowe widzę tutaj są. No ale są też, kurczę, 7% na jednego centa. Dobra, zaryzykujmy. 363 dolary. Właśnie poszły się kręcić w tym momencie. I mamy teka za 20, niestety. Więc teraz tak, sprzedajmy sobie wszystko, co mamy. Nazbierało nam się troszeczkę tego 711 dolarów. Ok. I otwórzmy sobie 4 kułanki. To jest gruby opening, 540 dolarów. Otwieramy to. I niestety 40, tylko 40. No tu się zawiodłem troszeczkę. Troszeczkę się zawiodłem. Mamy 200 dolków, no naprawdę słabo w tym momencie. Tutaj 132 dolary, spróbujmy sobie takiego fosa otworzyć. Może się coś nadrobi. 26 tylko. Dobra, jeszcze 3. Liczę, że coś siądzie. No niestety, nie siadło. Nie siadło. Dobra, 23 dolarki. Myślę, że z tego możemy jeszcze spokojnie jakiś profit lekki przynajmniej zrobić, odrobić się. Lecimy 4 painy i na upgrader z tym wejdziemy. Ok. I na upgrade'ik spróbujmy sobie razy 2 wszystkie skiny zupgrade'ować. AWP Electric Hive. Dajmy sobie może lewą stronę. Jak to wygląda upgrade'ik? A, tak wygląda. I nie udało się, niestety, nie udało się. Niestety, nie siadło. Za 7,81 mogę otworzyć jeszcze jedną skrzyneczkę na sam koniec. Otwórzmy sobie takie disco. Zobaczmy, co tutaj nam z tego poleci. Ok. StatTraku Famas.
Jeszcze raz w takim razie. Lekko na plus tutaj wyszliśmy tylko. No i tu niestety na minus. No nic, byczki. Tutaj są oczywiście fajne, tańsze skrzyneczki, nawet za 24 centy. Tutaj widzicie niecały dolar, takie otwarcie. Otwieracie sobie. Damascus Steel taki jeden leci, który praktycznie zwraca cały opening. Jak już dwa polecam, to jest mega wtedy fajny profit, tak jak tutaj. No i tak naprawdę mamy je 1,32, więc można sobie na tym fajnie pofarmić. Ja się z wami, byczki, żegnam. Możecie pisać w komentarzach, jakie skrzyneczki chcielibyście potestować. Coś tam możemy pootwierać, nie ma problemu. Trzymajcie się, do następnego. Siemka.